Troszkę wieje, nie powiem. Miejmy nadzieję, że teraz się śmierć. Uła, ale to był lot.
Witam, witam szanownego Reksia. Jestem Robinson Kozo, a to mój kompan, Piptaszek. Chciałbyś pożyczyć mój klucz do lasu, tak? No, nie wiem. Musiałbyś wyłapać najpierw moje gęsi. Boję się, że uciekną do lasu i zostaną zjedzone przez jaguary lub inną żywiołę. A więc chcesz wyłapać gąski. No dobrze. Gąski! Gęsiątka wy moje! A więc chcesz wyłapać gąski. No dobrze. Gąski! Gęsiątka wy moje! No brawo, brawo! Możesz pożyczyć klucz. Zostaw klucz w drzwiach. Piptaszek je potem zamknie. Z tym zadaniem powinien sobie poradzić. Ech! No!
Nie sądzę, że to dobry pomysł zapuszczać się w dżunglę bez, na przykład mapy.